Zadanie czwarte. Miejscowości A i B, położone na przeciwległych brzegach jeziora, są połączone dwiema drogami. Drogą polną prowadzącą przez punkt P i drogą leśną prowadzącą przez punkt L. Długości drogi polnej APB wynosi 10 km. APB tutaj widzimy z lewej strony to jest 10 km. A długość drogi leśnej ALB jest równa 6. Tak, lubię sobie popisać po tych zadaniach, więc uzupełniam dane. Karol i Matylda wyruszyli na rowerach z miejscowości A do miejscowości B o godzinie 10. Matylda jechała drogą leśną i to jest leśna, czyli leśna ALB, no to tu jest las, a tutaj jest polna. I tu jechała Matylda jechała leśną, to tu będzie Matylda. No to Karol drogą polną. Tutaj jest Karol. Średnia prędkość jazdy Matyldy wynosiła 15 km na godzinę, natomiast Karola 20. I to jest bardzo fajny element, motyw, żeby po prostu wypisywać dane po swojemu, żeby łączyć ewentualnie na rysunkach na przykład już te dane, mózg nam to rozwiąże. Oceń prawdziwość podanych zdań. Do miejscowości B. Karol przyjechał wcześniej niż Matylda. No dobra, no to on ma do przejechania 10 km, a w godzinę robi 20. No to jemu to zajmie pół godziny, czyli 30 minut przejechanie tego. Natomiast Matylda w godzinę robi 15. No to w pół godziny, w 30 minut Matylda przejedzie 7,5 km. No to tutaj można zauważyć, że jeżeli w tym czasie, tak, rusza o 10:30, o to będzie najlepsze porównanie, o 10:30 Karol dopiero dojeżdża, a Matylda jest 1,5 kilometra dalej niż ten cel, czyli ona musiała być wcześniej, bo w pół godziny to ona robi 7,5 km. Czyli w takim razie tutaj będzie fałsz. I drugie zdanie. Matylda przyjechała do miejscowości B o godzinie 10:24. No dobra, no to w takim razie, skoro my mamy tutaj 15 km na godzinę, no to weźmy sobie, zamieńmy to, ile ona przejedzie, 15 km, ile Matylda przejedzie w no takie wygodne jednostki załóżmy. To można pięknie podzielić na 5.
Czyli będą 3 km. Natomiast tutaj wyjdzie, że 3 km ona przejeżdża w 12 minut. W 12 minut. No to w sumie naszą trasę, i tutaj jeszcze się upewnimy co do pierwszej odpowiedzi, no bo widzimy, że jak 3 km robi w 12 minut, to 6 km zrobi w 24 minuty. No i faktycznie będzie szybciej niż Karol, bo przejedzie to w 24 minuty, nie? I tutaj faktycznie przyjedzie o godzinie 10:24.